Jak zmienić U R L kanału YouTube? Jeśli macie już kanał YouTube, który przez jakiś czas jest używany i osiągnęliście jego pewną objętość, to dla wygody swojej i swoich użytkowników można zmienić U R L tego kanału tak, żeby był to U R L przyjazny, żeby to nie był U R L składający się z losowo wybranych cyferek, literek, tylko żeby była to jakaś nazwa, która się z czymkolwiek kojarzy. W jaki sposób można to zrobić? Otóż no, trzeba wejść przede wszystkim w swój kanał, czyli zalogować się najpierw na swoje konto Google, później wybrać, e, Twój kanał YouTube albo przełączyć konto na wybrany z, jeden ze swoich kanałów YouTube. Jak otworzymy ten kanał, co jak zwykle chwilę trwa, to będziemy mogli zobaczyć, czy jesteśmy w stanie zmienić już U R L kanału na, y, indywidualny, nadany przez siebie. Jakie warunki trzeba spełniać, żeby móc zro-, przeprowadzić tą operację? Więc trzeba przede wszystkim mieć co najmniej stu subskrybentów kanału, żeby u-, YouTube dopuścił do zmiany U R L-a na indywidualny. Y, Kanał również musi istnieć co najmniej trzydzieści dni, żeby to było możliwe. Musi być również zamieszczona ikona kanału, czyli no, to indywidualne nasze zdjęcie, które się pokazuje w kółeczku, plus, y, trzeba mieć grafikę kanału, czyli zrobioną okładkę. E, ja tutaj wejdę w tej chwili w ten kanał, żeby pokazać jeszcze raz, o co chodzi. E, ten kanał ma, e, tutaj tą, to, to, to zdjęcie, jak, ikonkę kanału, okładkę też. E, no i oczywiście, czy ma subskrypcję, ma sto cztery sku-, subskrypcje, więc zobaczymy, czy jesteśmy w stanie zmienić mu nazwę na indywidualną. Czy jesteśmy w stanie nadać taki U R L, żeby tutaj zamiast tego ciągu losowych cyferek był po prostu nadany, na, była nadana przez nas nazwa, którą łatwo jest zapamiętać użytkownikom. E, w jaki sposób to zrobić? No, jesteśmy już zalogowani, trzeba w tej chwili wejść w ustawienia. Tu po lewej stronie w menu kliknąć w koło zębatek w ustawienia. E, I tutaj w ustawienia, zobacz ustawienia zaawansowane. Otworzy nam się taka, e, o, taki, takie okno, gdzie możemy tutaj zobaczyć, czy mamy nie, możliwość wprowadzenia niestandardowego U R L. To jest raz, dwa, trzy, czwarty od góry wiersz, gdzie jeśli kwalifikujemy się do wprowadzenia takiej, takiej nazwy, to dla U R L to mamy tutaj informację. Kwalifikujesz się do uzyskania niestandardowego U R L-a, którego możesz wybrać tutaj. No to oczywiście wystarczy kliknąć w ten podświetlony link w tym miejscu I jak się otworzy kolejne okno, to możemy sobie tutaj e, nadać nazwę. Nazwa oczywiście sugerowana przez YouTube jest taka jak nazwa naszego kanału. Jak otwieraliśmy ten kanał, to nadaliśmy mu jakąś nazwę. I ja oczywiście tę nazwę miałam tam nadaną oczyszczanie, odchudzanie, więc teraz mogę wybrać sobie albo tak jak on tutaj sugeruje, oczyszczanie, odchudzanie jednym ciągiem, albo no na przykład wprowadzić między oczyszczanie, odchudzanie jakiś yy, znak, albo dodać jeszcze na końcu jakieś znaki. Oczywiście U R L im prostszy, tym lepszy, więc ja z tego nie skorzystam, wybiorę ten prosty, oczyszczanie, odchudzanie i będę mogła tą nazwę yy, dla tego U R L-a wprowadzić. Po wybraniu właściwej nazwy wystarczy kliknąć na zmień adres U R L. A, jeszcze przepraszam, tu trzeba zaakceptować warunki, bo bez tego się nie zapiszę. Kliknąć na zmień adres U R L i to wszystko, sprawa załatwiona.